Witam Was w ósmym odcinku. Z tej strony Kurosaki. Gramy tutaj w SimCity. Jak na razie nam to wszystko ładnie idzie. Zarabiamy. Nie mamy problemów z budżetem. Obligacje wszystkie spłacone. Jak widzicie, z tej strony położyłem fabryki. Wiatr w tą stronę wieje, więc nasze miasto nie będzie zanieczyszczone. Tutaj mam mieszkaniowe osiedla. A tu zrobiłem recykling, ropę naftową. No, takie rzeczy bardziej, które dają miastu przeżyć. W tym odcinku miałem... Co ja miałem w tym odcinku zrobić? Już nie pamiętam. Ile tu potrzebuję? 30 tysięcy mieszkańców. I mieliśmy budować oświatę, żeby położyć szkołę średnią. Tutaj widzę, że to jakiś bug, bo się ta chałupa cały czas pali. Ciekawe, czy mogę go zniszczyć w ogóle. Mogę. Na razie nam idzie super. Tutaj czekamy na 200 tysięcy, żeby wybudować dział metali. 200 tysięcy, dobrze mówię, nie spojrzałem teraz szybko. Tak, 200 tysięcy. Dział metali. Zobaczmy, ile tutaj zarabiamy. 126 tysięcy na dzień. Jest naprawdę dobrze. Tutaj, jak widzimy, raport 0 simoleonów, czy jak to tam się nazywało w tej grze. Bo nie sprzedaję jak na razie, próbuję sobie to wszystko zapełnić. Potem sprzedać, żeby osiągnąć 800 tysięcy. Może to dobudujmy jeszcze, potem najwyżej zlikwidujemy. Już osiągnięto limit. 40 tysięcy ropy. Jak sprzedamy, może osiągniemy to 800 tysięcy. Czy na pewno osiągniemy? To po 9 tysięcy. Nie, no, powinniśmy osiągnąć. Zobaczymy. Chcę się teraz tego przeliczać. Szpital nam pracuje. Już nie mamy problemów. Mieliśmy klinikę, to problemy się tworzyły, to już mamy rozwiązany ten problem. Jak widzimy, jak stawiamy bez żadnej rozbudowy, od razu mamy 4 karetki pogotowia. Dużo lepiej. Policji w ogóle nie będę rozbudowywał, bo naprawdę super z przestępczością. Mamy biblioteki. Tak jak mówiłem wcześniej, to bardzo dużo daje.
Straż pożarną też widzę tutaj. Idzie super ze strażą pożarną. Nic tam się nie pali. To naprawdę dobrze idzie. Tu posadziłem drzewa, żeby troszeczkę oczyścić glebę. Trzeba to będzie robić systematycznie. To jak woda, tu mamy przy nadmiarze, tu pewnie brak pracowników. Tak, niedobory. Ale nic z tym nie zrobimy. Mamy 20 tysięcy ludności. 3400. To jest naprawdę dobrze. Na razie super idzie. Zajrzyjmy sobie na ulicę. Korki nam się tworzą. Zobaczmy w ogóle tak, bo nie spojrzałem na to. Nie, nie tworzą się koreczki, ale czy ja mogę tą ulicę tutaj zwiększyć? Nie, już zwiększona jest, więc tutaj nic nam tu nie da to. Tu nam się będą tworzyć takie trochę większe korki. Ale naprawdę nie jest źle. Widzicie, wszystko ładnie wygląda, naprawdę ładnie zrobili tą grę, tylko jeszcze potrzebuję na paru poprawek. Tutaj ją dawno sprzedawać. O, już sprzedaję tutaj i kasa z tego, i z tego kasa, więc o, mamy już 200 tysięcy, możemy budować KG metali. W tą stronę pociągniemy. Jak możemy budować KG metali, kochani moi, to zbóżmy tak naprawdę na razie skład paliwa. Tu mamy plastiku, to tu zbudujemy stopu. Stopu. Czyli tutaj już mam maksymalny osiągnięty, tak, ale tutaj mogę połączenie kolejowe zrobić, proszę bardzo. O. Tu nie potrzebuję żadnych takich, jakoś dziwnie to jest zrobione. Mogę to położyć, tu nie ma żadnego dojazdu. Takie niepołączone z niczym.
Jak oni to przesyłają w powietrzu? Tego nie rozumiem. Tak, zróbmy. Zobaczymy, jak to się będzie spisywało. Na razie stoimy przy tych 20 tysiącach. 77% poparcia. Jest bardzo dobrze. Tutaj widzę, że już full zapełnię, czyli fabryki działają naprawdę dobrze, jeśli wysyłają towary. Zobaczmy. Każda fabryka prawie 1000 na dzień. Maksymalny zysk, jaki osiągnęją z takich fabryk najmniej zaawansowanych technicznie, to jest 1000. I to właśnie jest taki zysk. Więcej mi się nie udało osiągnąć z takiej fabryki. Ile od nich tutaj zarabiamy? 7300. <clears throat> Jest naprawdę ładnie to wszystko chodzi. Nie, wszystko pracuje. Jak tam z wodą? No tutaj widzę, że kiepściacho. Oczyszczalnia ścieków już powinno tutaj troszeczkę wody dawać. Będę musiał zrobić taki manewr. Niestety, bo szybciej wodę zobaczymy zaraz. Nie tak, zobaczymy tak. Wytwarza 51, a woda wytwarza wody 51, a ile ja wody zużywam? 45. No więc ta woda się powinna pojawiać. Bardzo w małym stopniu się powinna pojawiać. I zobaczymy, jak to będzie. Potem będziemy się martwić. W tą stronę rozbudujemy jeszcze jedną wodę. Tu widzę budynek opuszczony. Brak pieniędzy. Nie wiem dlaczego brak pieniędzy, jak te komercyjne mają wielkie zyski. Może ich za mało. Nie wiem, zobaczymy. Może ktoś się wprowadzi. Tutaj już nam się 20 tysięcy zapełniło. Teraz co ja miałem zrobić tutaj? Mamy tutaj jeszcze plastik. Plastik i stop. Tak, plastik i stop, które idą na sprzedaż. Plastik i stop. To tutaj Po co mamy dwa razy mieć? Niszczymy metalu stopu. To 5 ton to nam nie przeszkadza. I zostawiamy na razie tylko metalu. Potem tutaj wybudujemy metal. Bo już możemy wybudować metal z tego co wiem, ale najpierw chcę osiągnąć tutaj olej, żeby sprzedać, osiągnąć 800 tysięcy chyba. Tak. Ulepszyć do działu handlowego. Chociaż nie muszę tego robić, z tego co pamiętam. Nie działu handlowego, tylko rafinerii. Przepraszam. Więc do tego dążymy. Jak widzicie, no trochę nudno. Nic się nie dzieje. Wszystko pracuje. Pieniążki zarabiamy. Niedobory pracowników. Zawsze wyskakuje, nic na to nie mogę poradzić. No, potrzebujemy 30, no 20 tysięcy, 19. Może zróbmy tak, że dobudujmy jeszcze tutaj. Nie tak. Weźmy to. No pokaż mi tu kreski. A, linie mam oznaczone. O. To jeszcze dużo miejsca. Już takie ładne budyneczki się nam tworzą. Szybko się budują od razu duże, bo mam tutaj parki dla zamożnych, więc budynki się od razu powstają większe. 76% poparcia. Przemysłowe, komercyjne są bardzo zadowolone, mieszkaniowe trochę mniej. Potrzebują pieniędzy. Dużo zarazków i urazów. No ale o, zarazków. Dużo zarazków. Ale gdzie te dużo zarazków? Zobaczmy w ogóle naszą mapę zanieczyszczenia powietrza. Zero, nic.
Tu tylko tak z tych rafinerii wzdłuż, ale tu nie ma mieszkalnych. A to jak widzimy w ogóle nie jest zanieczyszczone powietrze. Nie mamy ani mapa zarazków. No nie ma. Wiadomo, że tu i tu, bo to są fabryki. Promieniowania nie ma. Więc tutaj nie wiem, o co im chodzi. Zobaczmy, gdzie przestępstwa. Ile? Przestępca tutaj jakiś jest, tak? No nie ma. No to karetka tutaj. Tu mieszka jeden, tu mieszka jeden, tu mieszka jeden, tak? Trzech na wolności, czterech mi to pokazuje, a bo tu jeszcze. I tu doszło do przestępstwa. Nie udało nam się złapać. Tutaj widzę, że już się zaczyna robić troszeczkę źle dla mnie. Jak tutaj chyba komisariat policji postawimy. No. Tu zwolnimy przestępców. No, zaraz ich wyłapią. Zaraz będziemy mieli na minusie na godzinę. Budujemy tak. To. O, nie mamy hajsu. A na to mamy 10 tysięcy mamy. Żeby szybciej reagowali. Dobrze. No, to już nam się nie podoba. Bardzo mało zarabiamy. Dobrze, że sprzedajemy. Tu ładnie nam wybierają. Dobudujmy tu jeszcze te dwa wozy. Mamy hajsu. No, zaraz z tego będzie duży hajs. Sprzedamy tutaj tego 40 tysięcy.